Dzień dobry, dzień dobry. Jesteśmy na targach Motor Show Poznań 2024. Zapraszam Was na relację. Przejdziemy się po stoiskach, zobaczycie fajne fury, fajnych ludzi. Idziemy. Jesteśmy teraz na hali, w której znajdują się prywatne kolekcje. Tutaj jest m.in. BMW serii E24, szósteczka, która jest przerobiona. Tutaj mamy właściciela. Dzień dobry. Witam. Chcę Wam powiedzieć, że ten samochód wystąpił w teledysku Płomień 8.1. Także w innym kolorze dokładnie, ale to jest dokładnie ten sam samochód na tych samych kołach.
Tylko w innym kolorze.
Tak. Może mobilnego spotkamy, to bym coś z mobilnym piąteczkę przybił. Także przejdziemy się
Z wielką przyjemnością pozdrawiam widzów mojego kolegi Adama Kunca. Generalnie my się widzimy tylko w internetach, ale nadajemy na tych samych falach.
i dzwonimy do siebie.
Tak, BMW nas połączyło, inne marki tak samo, bo on ma Porsche, ale generalnie ja...
Tak jest. Motoryzacja łączy.
Tak, motoryzacja łączy, nie powinna dzielić.
Cześć Mario.
Cześć, dzień dobry.
Pozdrowisz moich widzów?
Absolutnie wszystkich pięknie pozdrawiam i zapraszam. Żyjcie motoryzacją, bo jest zajebista i żeby się nie skończyła.
Tak jest.
Taka jak teraz jest.
Tak jest. Jesteśmy dzisiaj na stoisku DATACOL i opowiemy Wam, jakie mamy środki. Środki do benzyny, do gazu, do AdBlue, żeby zapobiegać krystalizacji. Jest z nami Mariusz, który Wam opowie wszystko tak, jak trzeba.
Witam serdecznie.
To Mariusz, to od czego zaczniemy? Od środków gazowych czy paliwowych?
Myślę, zacznijmy od środków paliwowych, bo jest jednak najczęściej używany. Środek do diesla, który czyści nam wtryski, zapobiega powstawaniu glonów, jak również eliminuje nam wodę ze zbiornika. Czyli mówiąc krótko, ma bardzo szerokie spektrum zastosowania, jak również w motoryzacji, to jak również też w agregatach prądotwórczych, które są serwisowane, mają troszeczkę inną specyfikę niż silniki w samochodach, bo to paliwo zalega znacznie dłużej, a środek również zapobiega starzeniu się paliwa.
Adam, jak wiemy, używa naszych środków.
Prowadzę warsztat samochodowy i profilaktycznie używam tych środków i polecam klientom i naprawdę to zdaje egzamin. Słuchajcie, jeżeli samochód ma 400 tysięcy przebiegu i zaczniecie ten środek używać, to nie zawsze pomoże. Musimy zawsze pamiętać o tym, że to nie są środki, które naprawiają układy paliwowe, to są środki, które utrzymują w czystości właśnie cały układ paliwowy i zapobiegają powstawaniu właśnie głównie glonów, ze względu na to, że w dzisiejszych czasach mamy dodatki biopaliw.
To prawda. Mamy również dodatki do benzyny. Jak wiemy, niedawno uraczyli nas benzyną E10.
E10, tak jest.
Tak. I co nam to daje? E10 jest robione, dodawany jest etanol. Jak wiemy, etanol jest robiony w tej chwili z kukurydzy i z pszenicy.
A ja najbardziej etanol lubię z żyta.
Z żyta.
Tak.
Nie ukrywam, <laughs> zacne.
To jest produkt, który używają warsztaty. Mechanik ma decydować o tym, czy tą płukankę używamy, czy nie. I tak samo te wszystkie dodatki do paliwa, również do AdBlue.
Tak.
Mechanik ma, po prostu chodzi o to, że jedziecie do mechanika i to mechanik wam powie, czy używamy, czy nie używamy. Po prostu trzeba zrobić wywiad, trzeba wiedzieć, jaki jest przebieg samochodu, w jakim jest stanie, więc dlatego trzeba się skonsultować ze specjalistą.
I ja też jako handlowiec powiem szczerze, zaufajmy swoim mechanikom. Naprawdę. Wiedzą, co robią i starajmy trzymać się jednego, jeśli mamy sprawdzonego. Naprawdę trzymajmy się i uwierzmy mechanikom. Oni są na bieżąco, czytają, jeżdżą na szkolenia. Także naprawdę tutaj gorący apel do publiczności. Uwierzcie w swoich mechaników.
Tutaj jesteśmy na hali, w której znajduje się stanowisko tvn Turbo. Jest tu scena. Występują gwiazdy tvn Turbo. Tutaj są samochody Grześka Dudy, które zbudował w programach Duda kontra Przemek bądź kontra Adam Klimek. To jest ostatnie dziecko. Bardzo fajny samochód, mnie osobiście się bardzo podoba. Fajne malowanie, no i kultowy samochód. I tu mamy Krystiana Plato, który was pozdrowi, drodzy widzowie.
Cześć, dzień dobry. Oczywiście pozdrawiam wszystkich widzów Adama. Adam niedługo wystąpi w mojej turbotaryfie, więc też troszkę poznacie, wydaje mi się, że Adama z nieco innej strony, bo ja zawsze staram się właśnie pokazywać was, moich gości, właśnie w taki inny sposób, niż wy jesteście na swoich kanałach, czy też w innych swoich mediach społecznościowych, bo często zadaję wam takie pytania, gdzie mówicie, no kurczę, spodziewałem się tego pytania i teraz nie wiem, jak na nie odpowiedzieć.
<laughs> A ja się troszeczkę boję.
A, no to ja już się przygotowuję, oczywiście, że tak.
<laughs> Ale damy radę. Damy radę.
Niedługo Adam też na moim kanale, oczywiście pozdrawiam widzów Adama, chyba największego fachowca od BMW w tym kraju.
Tak mówią.
Tak mówią, no to niech tak będzie, tak jest, skoro tak mówią.
Siemano!
Ja cię bardzo proszę, chciałbym, żebyś pozdrowił moich widzów.
Oczywiście, że tak. Słuchajcie, nazywam się Adam Klimek. Jestem mechanikiem, tak jak mój imiennik Adam. I bardzo was gorąco pozdrawiam. Chciałem tylko powiedzieć, że kiedyś jeszcze na początku zaczynałem telewizję, to Adaś był u nas, tylko żeśmy go wycięli niestety. Bo był tak gadatliwy, ale to jeszcze pamiętasz, kupiliśmy części do E30, tak, do E30.
<laughs> Tak, tak, tak. E30, tak.
Także bardzo was gorąco pozdrawiam. Bardzo fajny człowiek, bardzo go lubię. Mam nadzieję, że kiedyś będę mógł u niego pracować. To wszystko.
Etat czeka.
A to czeka, dobrze.
Tak jest.
Do uzgodnienia.
Kamil, jak podoba ci się ten samochód, ten pojazd, powiedz mi.
Znaczy mi się podoba i wygląda bardzo tak retro, bym powiedział.
Pomimo tego, że jest futurystyczny, prawda? To jest...
Tak, ale nie, to jest właśnie wizja przyszłości z lat 80.
Tak, tak, tak.
Tak bym to nazwał.
Podoba mi się twoje określenie.
No.
No i co, mamy drugi dzień targów. Jest to dzień, w którym przyjeżdża bardzo dużo szkół takich zawodowych, samochodowych, prawda?
Tak, bardzo dużo uczniów, ale nie tylko, również nauczyciele, przedstawiciele też pytają się tutaj na stoisku DataCol, czy jest szansa na przeprowadzenie szkoleń, prezentacji w szkołach dla właśnie uczniów.
Znaczy, ja z tego co wiem, to szkoły już się umówiły, także Tomek, dyrektor, będzie jeździł właśnie do szkół i prowadził zajęcia. Uważam, że to jest bardzo dobry kierunek, dlatego żeby młodzi ludzie byli bardziej świadomi i wiedzieli, do czego takie środki służą. No i zrobiłeś dzień! Zrobiłeś mi dzień! Ja! Chciałem na fotkach. Śmiało. Nie no, proszę. To jest maszyna. Aj, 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 aj. Ale to jest maszyna. Ło. Korbotronik. Proszę bardzo. Pamiętam, miałem Mercedesy. No proszę pana. Kurde blade. Wisko. Haha, jeszcze się nie włączyło, bo jest temperaturka niska. Petarda. I co, jeździsz? Bo auta są po to, żeby jeździć.
Jeżdżę. Żeby jeździć.
No dokładnie, no.
Ja już nim prawie 4000 km zrobiłem.
A od kiedy masz?
Od października, jak skończyło się Retro Motor Show, wyjechałem i tak do dzisiaj nim cały czas jeżdżę.
I tak jeździsz. No i kurde, super.
No.
I co? Banan non stop.
No oczywiście.
No i oto.
Pali od strzała, wszystkim się podoba ten samochód. Kto nie mija na ulicy, to kiwa, macha, lajki pokazuje, nie?
Kurde, petarda, petarda.
No.
Mariusz, podsumowanie, targi się kończą.
Słucham.
Co ty już śpisz?
Jak to się kończą się?
Tak, kończą się.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
<laughs> I jak podsumowałbyś?
Myślę, że rewelacja. Uświadomiliśmy więcej ludzi, jak należy dbać o samochody, by jeździły dłużej.
Ja zauważyłem też, że ludzie też są bardziej świadomi, bo ci, którzy przychodzili, również nasi widzowie, wiedzą, do czego to służy i chętniej używają tych środków.
Tak, dokładnie. Mówię, tu też zasługa twoja, że uświadamiasz i wiedzą, co jest dobre na rynku.
Tym akcentem kończymy. Mam nadzieję, że odcineczek się podobał i Was serdecznie pozdrawiamy. Cześć!
Cześć!